Park Hotel Magdalena Mikulska, recepcja, słucham.
Halo, dzień dobry, proszę pani, ja dodzwoniłam się do hotelu.
Tak.
Proszę pani, ja potrzebuję przyjechać do Bydgoszczy, załatwiać parę spraw i czy będzie możliwość się przespać u was?
Można wynająć pokój.
I w jakiej cenie to jest, proszę pani, mi powie.
Jeszcze raz proszę.
W jakiej cenie to jest, niech pani mi powie tylko.
A jaki pokój pani potrzebuje? Jednoosobowy, dwuosobowy, trzyosobowy?
Normalny pokój.
Ale ile osób przyjedzie?
Tylko ja przyjadę.
W cenie 200 zł mamy taki pokój.
Dobrze, ale może wejść ze mną koleżanka do pokoju.
Ale wejść tylko do godziny 22.
Jak do 22?
No bo nie będzie gościem hotelowym.
Ale ona, wie pani, tylko przyjdzie nie spać, tylko posiedzieć ze mną.
No to może posiedzieć na zewnątrz. Niestety w hotelu będzie mogła znajdować się tylko osoba, która zostaje zameldowana.
Proszę pani, to jak na zewnątrz, ja zapraszam gościa do siebie, bo ona o 21 kończy pracę. I my chcemy posiedzieć sobie, wypić kawkę, herbatkę, wie pani, jakieś piwo, może.
No to mamy do dyspozycji restaurację.
W restauracji. I do której w restauracji może być?
Tak. Do 22.
Nie, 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 to mi się nie podoba. Ona normalnie do mnie przyjdzie i ona będzie siedziała dłużej, my się dogadamy. To niech mnie pani wpisze.
Proszę pani dane, imię i nazwisko.
Jasia jestem. Ale powie mi pani tylko, bo jak wy mi wypierdolicie koleżankę o 22, to ja poproszę od razu zwrot pieniędzy.
Proszę panią, nikogo nie wyrzucamy.
Dobrze, czyli jak będę miała gościa, to może zostać ze mną, jo?
Prosiłabym pani dane personalne.
Jasia Bąk.
Numer kontaktowy.
Do mnie!
Oczywiście.
602
Dalej.
376
Tak.
626. Ma pani zapisała pani czy nie?
Tak, oczywiście zapisałam. Zaraz zadzwonię do pani, żeby potwierdzić rezerwację.
A za ile pani zadzwoni?
Pokój jednoosobowy. Za 5 minut pokój jednoosobowy na jedną dobę, tak?
Tak, ale ja będę chciała mieć gościa na dłużej.
Dobrze, uzgodnimy to już na miejscu. Będzie płatność kartą, gotówką czy przelewem?
Proszę pani, bo ja kurwa jak przyjadę 500 kilometrów, będę jechała długo. I jak pani mi na miejscu powie, że ja z koleżanką nie mogę w spokoju wypić.
Ale to pani nie zdąży do 21 przyjechać 500 kilometrów. Mamy 20:30.
Ale to nie na dzisiaj, proszę pani, ja powiem.
A na kiedy?
Na 5 lipca, co pani z byka spadła.
Nie.
5 lipiec. My tu naprawdę, my tu gado gada, a my nawet terminu nie podały. Ale ja...
Jest wolny.
Jest wolny pokój.
Tak, jest wolny.
Dobra, to niech będzie normalnie. Ile ja zapłacę?
Dobrze. 200 zł za dobę.
200 zł za dobę. I to ze śniadaniem normalnie przyjeżdżam i jem?
Tak, jedno śniadanie, jedna osoba, jedno śniadanie.
Czyli koleżanka nie wszamie.
No koleżanka, jeżeli nie jest zameldowana i nie opłaci pobytu, no to niestety. Może pani wziąć pokój dwuosobowy i kosztuje 240 zł, wtedy obie panie mogą pozostać i śniadanie jedzą panie również. Pokój ma wtedy dwa łóżka.
A powie mi pani, jak wygląda śniadanie, bo ja, wie pani, jestem bardzo wybredna i padliny to ja nie ruszę, ni chuja.
Nie, śniadanie jest świeżo przygotowywane, jest pyszne, smaczne, różnorodne, także
A co na przykład? No powie mi pani, co jest na przykład na śniadanie.
z ciepłego bufetu mamy jajecznicę, czy parówki, czy jakieś coś na ciepło, kiełbasy.
Parówki pewnie najtańsze. Parówki najtańsze pewnie.
Nie, proszę panią.
A jakie macie parówki?
Dobre, spełniające wymogi.
Jaka? A jaka marka?
O, niestety tego nie jestem pani w stanie poinformować, ale mogę się dowiedzieć, jak będę odzwaniała do pani.
Kurwa. Na pewno z Biedry te za 2,90. Kurwa, jestem przekonana.
Nie, proszę panią, na pewno są wieprzowe.
Proszę pani, w każdym hotelu jest najtańsze parówki są. Na zawsze.
Na pewno są wieprzowe, nie są z Biedronki.
Taka rada ode mnie, niech nigdy pani nie je parówek w hotelu, bo to jest, wie pani, najtańsze, zawsze.
Dobrze, dziękuję bardzo za radę.
Zawsze. No ja mówię pani jak jest, bo ja akurat na tym się znam. Ja jestem bardzo wybredna i się interesuję. Ja kiedyś się włamałam nawet do kuchni, jak miałam, nie wiem, 36 lat. Zobaczyłam, to powiem pani, że uważam na to, co jem.
Bardzo dobrze.
No,
To za 5 minut do pani oddzwonię potwierdzić rezerwację.
a po co? Po co dzwonić?
Żeby potwierdzić pani rezerwację?
No to przecież gadamy, to co pani będzie za 5 minut dupę sobie zawracała?
Nie, to jest moja praca.
Czyli co, za 5 minut mam czekać, ja o,
Nie, nie musi pani oczywiście czekać.
pani kochana, ja mam 1% baterii.
Ja pani... Dobrze.
Zaraz rozłączę się i ni chuja. Proszę pani, niech pani mi powie tylko 200 zł, tak?
Tak, za jednoosobowy pokój tak. Za dwuosobowy tylko 240, tak, żebym proponowała.
To znaczy nie, ja chcę, żeby koleżanka była u mnie, ale bez śniadania dla niej.
Oczywiście.
My się podzielimy jednym.
O nie, niestety nie będzie mogła wejść na salę śniadań.
Ona zje, my mało jemy, my się podzielimy.
Ale niestety nie będzie mogła wejść na salę śniadań. Ze względu, że to jest tylko dla gości hotelowych. A pani będzie tylko gościem pani.
Nie, proszę pani, my się podzielimy. Ja dam jej swoją działkę. Bo ja i tak, proszę pani, ja parówek nie wpierdalam. Ona zje dwie parówki najwięcej. No przecież proszę pani. Nie będzie problemu, ja wezmę jajecznicę, ona dwie paróweczki i wszystko będzie dobrze.
Niestety tak nie będziemy mogli zrobić.
Zrobimy tak, tak się podzielimy. I co?
Czy jeszcze chciałaby pani jakieś informacje?
No nie, no to wszystko. 200 zł ja w ten przyniosę w gotówce.
Oczywiście, już zanotowałam.
Za 5 minut pani zadzwoni, tak?
Tak, potwierdzę.
Jak nie odbiorę, to anulujemy to.
No tak, bo nie będę miała wtedy potwierdzenia od pani, że naprawdę jest.
No dobra, no. To wszystko w takim razie, a proszę pani,
Słucham?
jakieś rabaty macie? Może, bo te 200 zł, wie pani, ulicą nie chodzi.
Niestety nie. Mogę pani zaproponować nasz drugi hotel, gdzie na pewno ceny pokoi będą tańsze.
O, i parówki też. Niech będzie już ten za 200.
To zostawić ten za 200, tak?
No.
Oczywiście.
Dobrze, do widzenia, dziękuję.
Do widzenia.
Czekam na telefon.
Proszę, do usłyszenia.
Papa.
Tak, zaraz, zaraz będę dzwoniła. Dziękuję.
No.